Podgrzewam obiad, a tutaj dzwonek do drzwi. <clears throat> Otwieram do drzwi, stoi dwóch panów przed drzwiami, a na ulicy przed domem, bo mieszkali w takim domku jednorodzinnym, a na ulicy stoi milicyjny samochód. No i dwóch panów stoi. Czy to pan Mauberg? Pan Mauberg, tak. A o co chodzi? A to wie pan, myśmy przyszli pana prosić, że pan pojechał z nami. A gdzie mam jechać z wami? A tutaj na komendę milicji. A po co? A na rozmowę. Ja mówię, no dobrze, ponieważ już wiedziałem, co się święci, o co chodzi. Czy mam zabrać coś ze sobą może, prawda, jakieś tam pastę do zębów, takie rzeczy. Nie, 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 proszę pana, niech pan, my zawieziemy pana tam na rozmowę i zaraz pana odwieziemy. Zaraz pana z powrotem do domu odstawimy, nic pan nie musi zabierać. No więc zgasiłem gaz w kuchence gazowej, zamknąłem drzwi na klucz i wsiadłem z panami do samochodu, do tego Fiata milicyjnego i pojechaliśmy na komendę milicji w Gliwicach. I tam w Gliwicach od razu mnie ostro z kieszeni, proszę kieszenie wyładować wszystko, co pan ma w kieszeniach. Pan jest internowany. No i niewiele mówiąc, prawda, ja mówię, no dobrze, ale przecież miałem być zaraz odwieziony do domu. Nie, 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 to, co pan mówi, to nieprawda, jest pan zatrzymany. Dostanie pan nakaz internowania później, a na razie pana zawiadamiamy, że jest pan zainternowany. No i zegarek, klucze, wszystko ma pan zostawić tutaj i ma pan iść tam.